Wiewiórki i bobry, dzień dobry. E, słuchajcie, kochani, dzisiaj po raz trzeci e, chciałbym zabrać Was z sobą na taką retrospekcję e, z wycieczki do Włoch, z, wycię- z wycieczki do państwa Ciosów, Andrzeja i Emilki, czy też Emilki i Andrzeja, tak powinno być prawidłowo kolejno wymienione. E, tym razem sobie pochodzimy po włoskich plażach. Tam pokażę Wam kilka takich rzeczy, które gdzieś tam w jakiś sposób w tych Włoszech mnie tradycyjnie zaskoczyły. Będzie też maleńki fragment filmiku, który nagrała Emi. Ten filmik ukazał się w ostatnim filmie na jej kanale. Ja to wyraźnie zaznaczę, bo ja z nią nie skonsultowałem. Ona mi wysłała ten filmik, ale jeszcze nie rozmawiałem, czy go mogę użyć. I w zasadzie zachowam się trochę tak nieładnie i go użyję, ale to w ramach promowania mojej e, szacownej koleżanki z Włoch. E, powinno tutaj dzisiaj już być też gdzieś przyklejona naklejka ich włoskiego detektywistycznego klubu, który dosta- którą dostałem w prezencie od Emi, ale gdzieś ją wciubiłem i jeszcze nie wiem, gdzie ona jest. Ale trafi na mapę, w najbliższym czasie zobaczycie ją gdzieś obok, obok emblematu Emi z całą pewnością. E, słuchajcie, co jeszcze? E, żeby nie przedłużać tego wstępu, e, podczas ostatniej publikacji filmiku e, z winnic włoskich e, zwróciliście mi uwagę w komentarzach, że napisałem, że Andrzej się pomylił przy jednej z monet. Natomiast no wynikło to z tego, nie wiem jak ja to zrobiłem, po prostu nie wkleiłem odpowiedniej planszy. Planszy, którą zresztą znalazła mi też Emi, bo ja jestem tempak, jeśli chodzi o włoskie monety. Ona natomiast po kilkunastu minutach poszukiwań w internecie zidentyfikowała bezbłędnie moją wenecką monetę, bo moneta, którą, którą tam prezentowaliśmy, która te, teoretycznie miała być z Królestwa Lombardo-Veneto, e, tak naprawdę okazała się monetą wenecką. E, to było dwanaście Bogatini, Bogatinio, nie wiem jak to prawidłowo wymówić. E, Doża, spojrzę na komputer, bo już też zapomniałem. Antonio Pirelli. E, ciekawa postać, on panował króciutko, ledwie kilka lat, bo potem dogoniła go śmierć. Dożami zostawało się często w wieku dosyć podeszły, podeszłym. Ta moneta pochodzi z lat tysiąc sześćset dwadzieścia do dwadzieścia cztery. E, to jest Soldo, Bogatinio, dwanaście Bogatinio. E, system monetarny dopiero rozgryzam, także jeszcze więcej na ten temat nie powiem. Ciekawym aspektem jest to, że za czasów właśnie panowania tego doży miejsce miał bardzo ciekawy historyczny epizod, tak, tak zwana wojna szpiegów hiszpańsko-weneckich.
To się rozgrywało za panowania tego doży i o tym może kiedyś szerzej sobie porozmawiamy. No i, no i tyle, tyle. Uzupełniłem wiadomości, plansza znaleziona przez Emilkę wjeżdża, wjeżdża też jakiś screenshot z tą monetką i brykamy na, na malownicze włoskie plaże. Powiem to na wszelki wypadek, wiewiórki i bobry, dzień dobry. Wydaje mi się, że z pól uda nam się uzyskać dwa odcinki. Dziś odcinek trzeci. Trzeci odcinek z Włoch. Jesteśmy na włoskiej plaży i dzisiaj dołączyła do nas Emi. Jest oczywiście Andrzej. Tam w oddali się Emi przygotowuje. Tutaj stoi jeszcze złożona legenda. I ogromna nadzieja na to, że włoska plaża też będzie na tyle łaskawa, że powstanie z tego jakiś odcinek, na który Was już teraz serdecznie zapraszam. No cóż, zaczynam bardzo skromnie, od jednego eurocenta z włoskiej plaży, ale przypominam, nowy wykrywacz, nowy, no nie mój, pożyczony, pożyczony wykrywacz, pierwszy raz taki w mojej ręku, w dłoni i jednak efekty się pojawiają. Emi kawałek dalej ode mnie, Andrzej, Bóg wie gdzie, na morzu flauta, zacnie, fajnie, ciepło, tylko wyobraźcie sobie, tną komary. Jak to się ładnie mówiło w państwie duńskim, jebią bąki. Straszne rzeczy. Ja już nie pamiętam, kiedy mnie komar ugryzł ostatnio. No, Emilka już trzasnęła dwa. Oj, musimy światła więcej zrobić, moi drodzy. Emilka już trzasnęła e, dwa funciaki, dwa, dwa euro, przepraszam. Andrzej ma też kilka monetek. Ja dokopałem jeszcze jednego eurocenta, no i teraz wyszło mi pięćdziesiąt eurocentów. Także noc nabiera barw. I kolejna, kolejny, kolejna pięćdziesiątka, kolejne pięćdziesiąt centów. Ja nie poznaję po, po herbach, z jakich krajów pochodzą te monety, bo z eurocentami mam niewiele wspólnego. Wydaje mi się, że to są chyba włoskie. Chyba włoskie. Jest zabawa. I te takie ładne, świeżutkie. Szukamy dalej. Powoli kończymy. Na dziś wystarczy. Byliśmy dwie godzinki na plaży. Było zabawnie. Pierwsze moje kontakty z włoską plażą. Mam dwa pierwsze w życiu włoskie kapsle. Prosto z piachu. Mam, mam włoską zrywkę, drucik. Dwie monety, prawdopodobnie jednocentowe. W tej chwili wyskoczyła trzecia. No i dwie pięćdziesięciocentowe. Także Także jak na pierwszy raz powiem wam, zabawa trwa. Nie wiem, czy to są eurocenty, czy to coś innego. Jutro to pooglądam przy świetle i w okularach. Dziś jest ciężko, ale było zacnie. Było zacnie, gryzły komary, nie było wiatru, nie było upału, ale było wspaniale, tyle wam powiem. Zabawa przednia. Ludzie spełniają różne swoje obowiązki. Emi nagrała wstęp, to teraz ja nagrywam, a Andrzej już, już, już stara się zdobyć przewagę na początku. Dziś kolejny dzień plażowych poszukiwań. Jesteśmy na innej plaży, podobno bogatej w zrywki. Zobaczymy, no w poprzedniej wykopałem tylko jedną. Może tu będzie bardziej zacnie, może tu będzie lepiej, jeżeli chodzi o te zrywki. Oby nie. Dobra, to najlepszego, życzcie powodzenia i my ruszamy w poszukiwania. Nie wiem, jak tam Emi z Andrzejem chwalili się jakimiś eurokami, różańcami. No u mnie takie rzeczy jeszcze nie wystąpiły. Dziś pierwszy poważny nominał to jest chyba dziesięć albo dwadzieścia eurocentów. Ale powiem wam, może to być tak niezwykła monetka jak jedna z wczorajszych pięćdziesiątek, bo okazało się, że te pięćdziesiąt centów, eurocentów, które wczoraj znalazłem, pochodzi z Watykanu. A to już taka nieco grubsza sprawa. Ja się z nich bardzo cieszę i no, watykańska moneta milutko. Emilka tam już podnosi eura, nie wiem jak Andrzej, bo on taki cicho ciemny. Ja coraz lepiej widzę włoskie morze przy tej plaży i z ziemi wychodzą mi znowu jakieś eurocenciaki. Zaczynam od eurocentów, zobaczymy, jak to się rozwinie. Żegnamy już tę plażę. Druga litera w alfabecie. Tam kryje się pan pod imieniem Bronek. Zmieńcie tą literę na pierwszą. Tak się zaczyna imię tego gościa, co tutaj przede mną ryje. No i jest taka piosenka, nie, prawda, dotycząca wprawdzie Bronka, ale tutaj generalnie chodzi o tego pana. E, tam złoty pierścionek, wyciągnął Bronek gdzieś z plaży, nie? Nie będziemy używali pełnych, pełnych zwrotów. Odsyłam was na ich kanał i, i zobaczycie, co on wyciągnął. Emi też tam grubo poszła, kolejne literki w alfabecie, nie, też tam się pojawiły fajne rzeczy. No ja mam tylko kilka monetek, ale, ale jest zacnie, zacnie. Złoty pierścionek pierdolnął Bronek z wystawy.
Płatna przeprawa tutaj kosztuje euro, ale nie w tym rzecz. Chciałem wam pokazać. Oj, akurat ekran zasłania, momencik. Za parę sekund będziemy widzieli. Niesamowite żurawie z sieciami do połowy, do połowu ryb. Tutaj w rzece najwyraźniej. Te urządzenia są opuszczane, zanurzane i wyciąga się wiele, wiele rybek.
Tu już są zanurzone jedne, pamiętasz?
No właśnie widzę, widzę żurawie, za, a jest na pusto.
Są boki.
Bardzo, bardzo ciekawa i widowiskowa rzecz. Tym razem trafiliśmy na plażę, która jest dopiero rozwijana przed sezonem. To wszystko na okres sztormu było zwinięte, teraz takie ogromne ciężarówki rozwożą piach i niedługo tutaj pojawią się parasole i będzie niesamowicie. A tymczasem wyskakują takie dziwne monetki. Podejrzewam, że to jeszcze jakieś liry stare włoskie, już muszelkami obrośnięte. Powiem wam, nieźle, nieźle, ciekawie. Wolę takie fanty niż te współczesne euro, ale zobaczymy, co jeszcze plaża będzie chciała nam dać. Zabawnie.
No i kurczaki, patrzcie, jak ekspresowo idzie. W ekspresowym tempie nawożenie piachu. O ja pierdzielę. Nieźle. Nie było pla- na plaży piasku? Zaraz będzie.
Żeby sytuacja była jasna, jest z nami dziecko, zaopatrzenie dla dziecka, trunki dla Emi, no i ja z Andrzejem też jesteśmy dobrze przygotowani na upały w Hiszpanii i trzydniowy pobyt w hotelu. Piękne Carollo, kolorowe miasteczko, echo w toalecie, bo jestem w toalecie i właśnie ją chciałem wam pokazać. Już zapomniana technologia bezdotykowa, bezpieczna, smaczna i zdrowa.